Maciej, Karolina, wiemy, że to jest ogromna para, już nie oddzielnie, ale jedno ogromne serce i te motylki, które macie w swoim sercu, żebyście nigdy o nich nie zapomnieli. Żeby ta miłość w was była, to musicie rzeczywiście ją od czasu do czasu podpalać, czyli robić sobie różnego rodzaju niespodzianki. Pierwsza to jest taka blisko Pana Boga, że na przykład potrafimy uklęknąć wieczorem, pomodlić się razem. Nie każdy oddzielnie, albo nie mamy czasu, tylko uklęknąć, pomodlić się. Ten stół, o którym powiedzieliśmy w domu waszym, żeby był właśnie ten, który jednoczy was, że przynajmniej jeden posiłek w domu, przy którym możecie tylko we dwoje pogadać.
Miłość nie cieszy się niesprawiedliwością, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.